Cześć! Witamy na ferracie San Salvatore z widokiem na jezioro Lugano, której szczyt wynosi dziewięćset dwanaście metrów. O tej ferracie mówi się czasem jako najtrudniejszej ferracie w Szwajcarii. Z pozoru nie wygląda na trudną. Dopiero podczas wspinaczki można doświadczyć tej trudności. Pionowych przejść, ekspozycji, gdzieniegdzie braku stopni, które przeplatają się z tymi prostszymi fragmentami. Ciekawostką jest to, że ten szczyt jest swego rodzaju magnesem piorunowym i od lat są tu prowadzone badania nad burzami. Dodatkowo ferrata przyciąga pioruny, <laughs> dlatego przed wyprawą uważnie należy sprawdzić pogodę oraz podczas wspinaczki obserwować niebo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Paznokcie na ferraty nie polecam.
Było.